W jaki sposób wyglądają nasze działania na forum międzynarodowym, jeśli chodzi o profilaktykę i leczenie H I V AIDS?
Ja myślę, że najważniejszym, e, najważniejszą obecnie informacją jest to, że Polska po ponad dziesięciu latach wraca do Rady Programowej U N AIDS, O N Z-owskiego programu, e, do walki z H I V AIDS, także koinfekcjami. Będzie to dla naszego kraju, e, szansa na pierwszą kadencję, e, pierwsze trzy lata, na zwrócenie, e, uwagi społeczności międzynarodowej na sytuację w regionie, także spowodowaną, e, wojną na Ukrainie i jej następstwami zdrowotnymi, zarówno w kontekście H I V AIDS, jak i zakażeń przenoszonych drogą płciową, ogólnie koinfekcji. E, m, Poza tym po, po tej kadencji mamy takie plany, żeby, mm, zostać na następną kadencję i objąć w Radzie, em, funkcję wiceprzewodniczącego i później przewodnictwo. Polska była już przewodniczącym Rady Programowej U N AIDS w latach dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście i tutaj ta, e, nasza prezydencja była bardzo wysoko oceniana, zarówno przez kraje regionu Europy, em, Środkowej, Wschodniej, ale także, e, przez społeczność międzynarodową, ponieważ udało nam się wówczas, em, zwrócić uwagę na potrzebę profilaktyki, wzmocnienia profilaktyki i integracji świadczeń. I to będą także działania, e, w kontekście naszej działalności w Radzie, e, w-, od przyszłego roku.